Sponsorem kwietniowego odcinka o premierach gier na konsole na kanale Buzzgram jest literka L, jak Lovecraft. Zanim jednak przejdziemy do kwietnia, to jeszcze jeden tytuł, który umknął mi na koniec marca, a mianowicie Dredge, który miał premierę trzydziestego na P C, Playaki, Xy i Switcha. Pływamy kutrem, łowimy ryby, naprawiamy i ulepszamy naszą łajbę, a przy okazji odkrywamy mroczne tajemnice głębi wód, które kojarzą mi się mocno z Lovecraftowym mytosem. No i do tego wygląda to bardzo ładnie. I już lecimy z nowym miesiącem, zaczynając od Roade dziewięćdziesiąt sześć Mile Zero, czyli prequela do bardzo ciekawej przygodówki, który pojawi się czwartego na P C, Xboxy, Playaki i Switcha. Tym razem będziemy mieli do czynienia z dwiema historiami, ale z tego co widzę, to będzie sporo elementów muzyczno-rytmicznych, a słuchając użytego w zapowiedzi kawałka muszę przyznać, że jeszcze bardziej ciągnie mnie w kierunku drogi dziewięćdziesiąt sześć.
Thought I found a way back home, but now I'm looking through After all this time spent gone, I think I just outgrew it.
Madam Zoe, where are you Z, you were at the wall in eighty-six. You saw all that go down.
Were we supposed to waste away?
You need to talk to somebody before all that eats you up inside.
Empty out my bedroom, throw all that stuff away. All I'm taking with me now is a blank slate. 'Cause these days are too short to live a whole life through in this landlocked, in this landlocked heart with you.
A szóstego kwietnia na P C, Playakach, Xach i Switchu w końcu będzie można popiracić gryzoniami. Po dwóch latach opóźnienia wychodzi kickstarterowe Curse of the Sea Rats, Metroidvania, w której zamieniona w szczury piracka załoga szuka wiedźmy, by złamać klątwę. Wygląda ładnie, a do tego będzie też drzewko do rozwijania umiejętności. Dodatkową motywacją dla mnie do ukończenia tego tytułu może być to, że w napisach końcowych powinno pojawić się moje imię, bo poparłem ten projekt jeszcze w dwa tysiące dwudziestym roku, więc będzie grane na pewno na premierę. jedenastego kwietnia najsławniejszy fikcyjny detektyw ruszy tropem tajemniczych zaginięć i Lovecraftowego szaleństwa w remake'u Sherlock Holmes The Awakened. Gra została kompletnie odbudowana od podstaw i z trailera widzę, że ma sporo elementów wspólnych z poprzednią produkcją studia Frogwares, czyli Sherlock Holmes Chapter jeden.
I tak jak w rozdziale pierwszym otwarty świat wydawał mi się taką zapchaj dziurą, tak w przypadku Przebudzonego może to wyjść produkcji na plus. Dowiemy się już niedługo, odpalając grę na P C, Playaki, Xy i Switcha.
Reverberates in anticipation of the awakening. The bile of madness rises in our throats just as our master rises below.
Maybe your god is unstoppable, but you are merely a man, and I know how to stop you.
The abyss calls for me, Mister Holmes, as it does for you. The final problem approaches, and you too shall fall.
It's... It's real. All of it, it's... It's real.
Dzień później posiadacze Xboxów serii X i S będą mieli w końcu możliwość zagrania w świetną grę Ghostwire Tokyo, która trafi na konsolę Microsoftu i prosto do oferty Game Pass po lekko ponadrocznej ekskluzywności na P S pięć. Grałem w niego dopiero w styczniu tego roku, ale mogę już teraz śmiało powiedzieć, że Ghostwire znajdzie się na liście tych najlepszych. Ciekawa historia i bardzo angażujące misje poboczne, świetna muzyka i mimo niezbyt rozbudowanego arsenału zgrabnie skonstruowany system walki to tylko niektóre z atutów tej produkcji. Jeżeli jeszcze nie graliście na PlayStation, to dajcie temu tytułowi szansę, bo naprawdę warto. A jeśli graliście, to nadarza się świetna okazja, by do Ghostwire wrócić, bo wraz z premierą Xboxową zadebiutuje darmowy dodatek Spider's Thread, dostępny także na P C i PlayStation pięć, który doda nowy obszar do eksploracji i nowe misje poboczne, rozszerzy cutscenki wątku głównego, da nam także nowe możliwości podczas walki i nowych przeciwników, a także wzbogaci tryb fotograficzny. A jakby tego było mało, to doda jeszcze nowy tryb gry. Nić pająka, gdzie w rogalowej mechanice będziemy mogli zmierzyć się z falami przeciwników, pokonując kolejne poziomy.
dziewiętnastego kwietnia zawita dodatek do gry. Gry wydanej i dobrze działającej także na P S cztery. Twórcy jednak postanowili, że nie będą się męczyć z optymalizacją na poprzednią generację i skupią się na wykorzystaniu potencjału najnowszej konsoli Sony i Horizon Forbidden West Burning Shores przeniesie na tereny Los Angeles tylko posiadaczy PlayStation pięć. Więcej biegania, więcej maszyn, więcej. Tyle o tym dodatku, bo najpierw muszę skończyć podstawkę, by się nim bliżej zainteresować. Co to by był za miesiąc, gdyby na liście nie znalazł się jakiś film interaktywny? W kwietniu, a konkretnie dwudziestego pierwszego, chyba na wszystko co ma ekran, ma wyjść pełna walk i wartkiej akcji Mia and the Dragon Princess. Do baru, w którym pracuje główna bohaterka, wpada uciekająca przed gangusami kobieta, co nie mówi po angielsku. To, jak wiadomo, oznacza kłopoty i nie tylko w komunikacji. Przyznam szczerze, że trailer wygląda bardzo zachęcająco i na pewno sięgnę po ten tytuł, ale jak to zwykle bywa, jak cena spadnie o pięćdziesiąt procent.
Which would guide the wearer to the final treasure.
What's here?
Ten sam dzień na P C, Playaki i Xboxy ma się pojawić długo wyczekiwana przez wielu druga część pierwszoosobowej siekanki z zombiakami, czyli Dead Island dwa. Tym razem wygląda na to, że będzie kolorowo jak w wesołym miasteczku, bo przenosimy się do słonecznego Los Angeles. Część pierwsza była jednym z moich ulubionych tytułów na PlayStation trzy, ale formuła szybko mi się ograła i do Riptide już nie podchodziłem z takim entuzjazmem. Poczekam na jakąś dobrą promkę i oceny graczy, zanim sięgnę po tę odsłonę.
The wrong time to come to town. Bet you thought your world was in chaos, didn't ya? Try this on for size. Bitten, infected, somewhere between alive and dead.
God, are, are they turning?
Ugh, shit doesn't get more real than this.
Los Angeles, city of angels, or as we like to call it, L A. Just think of it as your own stylish, sunbaked, zombie-smashing playground. And trust me, these hungry bastards are everywhere. But don't worry, there's more to this city than hours of happy skull-busting. It's crawling with adventure and crazy ways to pass your final days. We've got all the usual tourist attractions, albeit with a uniquely horrifying vibe. There's loads of survivors.
You want to blast on a Trent special?
Although,
Were you getting the pizza?
they're all as <laughs> mad as the flesh eaters. How'd you like me now, eh? Wait, wait, shit, shit, shit! Ah!
Seems they like you a lot, Jacob. I'll take it from here. We've all dreamt about smashing zombie brains, right? Whether you're slicing, kicking, stomping, burning, or whatever it is, you're gonna really feel it. I guess dreams do come true. And shit, man, you'd be amazed at what these Angelenos keep in their Hollywood houses. Katanas, machetes, swords, hammers, bigger hammers.
A teraz ponownie słowo od sponsora odcinka. Tym razem w formie Metroidvanii z Lovecraftowym klimatem, która pojawi się na P C, Xbox One X i S dwudziestego siódmego kwietnia i trafi prosto do Game Passa. W The Last Case of Benedict Fox będziemy biegać, skakać, latać, pływać, w tańcu, w ruchu wypoczywać, rozwiązując ostatnią sprawę, a jak w karierze detektywa. Śledząc tajemnicze morderstwa i rytuały oraz eksplorując wspomnienia ofiar, Benek stanie na barykadzie pomiędzy nami, a tym, co nieopisane.
No. Będziemy lecieć. Cześć. Beniu? No, a teraz już wiesz, gdzie jest barykada?
I na sam koniec, dwudziestego ósmego kwietnia na P C, PlayStation pięć, a także Xboxy X i S pojawi się druga część zmagań Cala Kestisa w grze Star Wars Jedi Survivor. Akcja gry dzieje się pięć lat po wydarzeniach z Fallen Order, a jeden z ostatnich Jedi w galaktyce wciąż stara się być krok przed ścigającym go Imperium. Wraz z Calem wróci także B D jeden, czyli jeden z moich ulubionych droidów ze świata Gwiezdnych Wojen. Nowe elementy walki, nowe planety do zwiedzania, ale wrócą też starzy znajomi. Zanosi się na ciekawy tytuł, a jako że jedynka była na mojej liście najlepszych gier, w jakie grałem w zeszłym roku, to po Survivor także bardzo chętnie sięgnę.
Cal.
Look into the fire. It will warm you, keep you company. But left unchecked, it will consume everything until there is only ash.
How could you let the galaxy fall to this unworthy machine of an empire?
Hope may feel beyond our grasp. But I think we finally found somewhere the Empire can't reach us.
Imagine. No more looking over your shoulder.
A place that's worth fighting for, no matter the cost.
I to by było tyle na kwiecień. Dajcie znać w komentarzach, w jakie tytuły wy planujecie grać w kwietniu. I jeżeli podobał wam się ten materiał, to nie zapomnijcie również zostawić łapki w górę, a ja się już z wami żegnam. Do zobaczenia i do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się. Cześć, cześć. Sponsorem odcinka o kwietniowych premierach. Po dwóch latach opóźnienia wychodzi kickstarterowe Kicks of the... Kicks! Kicks! I tak. I tak jak w rozdziale pierwszym Otwarty Świat wydawał mi... I tak jak w... Jezus Maria. Tak to jest, jak na szybko człowiek próbuje zrobić. A jakby tego było mało? A jakby tego było mało? A teraz ponownie słowo od sponsora odcinka. Świetnie. P C, Xbox One X i S, dwadzieścia... W The Last Case of Benedict... Benedict... Benedict! Benedict to jest.